Dzień dobry, z tej strony SuperMafiaUrsus. Zobaczcie, Bodzio przy pracy.
Dzień dobry.
Cześć, Bodzio. Co tu masz już zrobione? Widzę, że już cały przód.
Dopiero.
Dopiero? Nie no, masz. No każda śrubka, Bodzio. Wszystko przykręcić, wszystko dopasować.
Dopiero, bo wczoraj miałem inną robotę troszkę i, i, i troszkę jeszcze, jeszcze był przyjechany ktoś i dlatego tak się schodzi znowu.
Mhm. Zawsze coś, no.
No i teraz nacelowałem ten bolec, będę wsadzał i, i nie zapomnieć trzeba o tych śrubach dwóch, nie? Tych, ja już mam tu cztery, bo tej nie trzeba, ale żeby mnie się nie wsiały, to mam za, za, załapane z tego, ze skrzynki wyjąłem i...
Mhm.
Ale te muszą być zanim oś będzie wrzucona, bo, bo jest tu wtedy problem tutaj, nie?
Aha, wtedy problem jest z włożeniem.
Nie da rady, nie? O. Tak sobie dokręcę to, żeby... I teraz sobie przewrócę. Już mam nakrętki na pozostałe przyniesione, ale muszę to wywalić na bok, bo załapię sobie ten łaskownik, tą blachę, która tam ma rzekomo zapobiegać wzdłużnemu luzowi, ale, ale czy to zapobiega, to nie wiem. Jak i tak dostanie wzdłużny luz, to blacha się wyciera, nie? Także jak jest zestaw, to najlepiej nową blachę kupić. Tu śrub.
A to jest nowa czy stara?
Nowa, nowa.
Nowa.
Nową, bo to tak, tak przyjechało z Agrobisu razem z tym, także to nie było chyba nawet zamawiane, a to przyjechało. No.
Mhm.
Taka jest dość twarda, bo patrzyłem młotkiem, że jest twardsze takie.
O to ta blacha to jest tak zamiast jakby podkładki czy coś w tym stylu?
Nie, tu w tym rowie chodzi, bo tu może później luz wystąpić, albo to wyleci, żeby sworzeń nie wyleciał.
Aha.
Chyba takie to ma zastosowanie, muszę dynamometrem jeszcze go dowalić. Kluczem dynamometrycznym, bo...
Mhm. Widać jaki klucz, no ale...
No, fachowy, ja myślę.
Masz dwa, tak jakby ktoś nie wiedział, to Bodzio ma dwa klucze dynamometryczne.
Tak. I za sto złotych nie jest żaden wiarygodny, jakby ktoś chciał wiedzieć. Ja mam droższe i nie są wiarygodne.
Teraz co?
Także teraz muszę...
To spadnie.
Nie spadnie.
Nie? Prawie o.
Prawie. Ale to nic.
No to jest, wiesz, ciężkie.
Teraz śrubka. Tu mam taką calową do, dopasowane. Kiedyś miałem od tych pras New Holland. Tylko gwint mam zrobione M dwanaście i... I... <clears throat> Nie, to tu się nie skarowało tylko.
No ja ci troszkę przytrzymam tu ręką, ale za dużo.
Na dół, nie? O. Teraz to dam z powrotem. <clears throat> Leży. Teraz co, podkładka. Nakręćki.
To już prawie kończysz ten przód. Widzę, że już...
No, koła jeszcze przykręcę i, i leciutko ten drążek.
Aha, to już koła będą też.
Tak. Ten drążek lekko, tak, nie na mocno, bo tu będzie wspomaganie, ale żeby koła razem były, bo wspomaganie będzie podłączane dopiero później, żeby wężów nie zamalować, nie?
Później. Po, po malowaniu.
Tak.
To idę, odsuwam się, żebyś tam sobie znalazł, co chcesz. A koła też na tym stole? Wszystko na tym stole?
Tak. Potem tym żurawiem zwalę sobie to.
Aha, no tak.
Zdejmę, nie zwalę, bo ktoś by tutaj miał jakieś sugestie.
No jo. A nie myślisz, żeby już trochę do tego żurawia, żeby to trzymało?
Nie. To też dynamometrem, bo to jest twarda śruba i twarde nakrętki, nie? O.
Drugą.
Na kontrę.
Tak. Są staro wyglądają, ale są dobre nakrętki, nie? Także bez obaw.
No tu jeszcze masz klucz tam masz.
No mam, żeby się nie, nie kręciło.
Trzyma ci.
Nie, jeden ma.
Trzyma. Mhm. Co ty mu? Kaszle.
O!
Jest.
Jest. Zawsze dynamometrem to jest pewniej, nie?
Wyjdzie, został.
Wyjdzie.
Będzie musiał troszkę puknąć, to się ruszy, nie?
Tak.
<clears throat> No to ładnie tu już tak.
O to.
To teraz co najpierw będziesz ten...
Teraz będę idę po kółko. Tu są nowe piasty,
Widzę właśnie,
bo było, jedna była zła, potem Mariusz zamówił z Agrobisu jedną, ale przyjechała taka z tymi tutaj wyżłobieniami.
że to są nowe.
No i kupiliśmy w Starogardzie drugą taką, nie?
Mhm.
Także jest jedna dobra piasta tradycyjna się została.
Aha.
Bo druga jest, druga jest szrot, nie? Jedna się została, na nowe łożyska, nowe filcy. To jakbyście chcieli wiedzieć, to było chyba u Andrzeja pokazywane, jak to było wkładane. Tuleja, filc, łożysko, smar. Piasta założona, znowu tu smaru napchane.
Mhm.
Znowu łożysko, najpierw bieżnia nabite, nie? Potem łożysko w kapsel smaru, wciśnięte raz, odkręcone i drugi raz.
Aha.
Tu mają być obciążniki. Ja nie miałem obciążników w mojej sześćdziesiątce, to sobie tu zrobiłem. Smarownicze, z kalamitki, smarowniczki, nie?
Mhm.
Sobie tu zrobiłem i były. O, i tak, tak chodzi przód, nie?
Czekaj.
Musi być sztywno.
No.
Tu jest, to już wczoraj pokazywałem, że tam spawałem i to musi być sztywno.
Mhm.
Tak samo zwrotnice są sztywno. Te, te nie były pasowane. Tuleje, chociaż już były w tych pod sworzeń, to musiałem ja spasować, nie? A te...
I tu masz już te kalamitki, bo tak to miałeś dziury, nie?
Tak, tak.
Pokazywałeś, jak wierciłeś, nie?
To, to, no, nie, to, to były tu. Tu, do nieprzesuwania się tej tulei. Tu są te kołki ze, ze śrub twardych, nie?
Aha, no, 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 te, te kołki, tak.
Chciałem, chciałem na imbus, ale wziąłem takie, bo miałem taki wymiar akurat.
Na imbus mówiłeś, nie? No. To na imbus nie wziąłeś.
Nie zaczwarzy się, nie zardzewieje tam. Tu jest wkręcone na smar.
Aha.
O, to też tak chodzi. Wiadomo, nie? Nie lekko.
Ale te były spasowane. Normalnie włożyłem bez problemu. Nowe sworznie i nowe te, a, a te musiałem spasować, te tulejki pod, pod sworzeń, nie?
Mhm.
Także jest. No to mówiłem już chyba wczoraj o tym.
Tak.
Teraz co ja tu chciałem? Koło.
Koło.
To są koła, o, to jest pytanie.
Oj. To się nie przewal tam.
Koła są, są siedem pięćdziesiąt na szesnaście. Kierunkowe są opony. Ale to tu na razie nie będziemy na to uważać, w jakim kierunku zakładać, bo jeszcze będą do, do mycia odwrócone potem i dopiero po malowaniu będą założone jak powinny być.
Mhm. A teraz normalnie zakładasz chyba, nie?
Teraz zakładam
Normalnie. Będę ci podawać może te śrubki.
może nakrętki.
Nakrętki.
Nie będę, nie będę udarem dokręcał, tylko kluczem, żeby nie obtłuc tej galwanizacji na tych.
Sorry, nakrętki. A te masz nowe, nie? Takie widać ładne.
Szpilki też są nowe, bo tamte były tragiczne, nie?
Mhm.
Są wyciągnięte, wybite, ale nie wszystkie by się nadawały, a felgi są stare, to jak, jak ktoś ogląda, to wie, że były piaskowane i były epoksydem konkretnym i piecowo, nie?
No. Tu jeszcze ostatnia chyba jedna, tak?
Tak, w Kaliskach.
Dobrze?
U nas tu, Kaliska Kościerskie.
Mhm.
Pozdrawiamy pana piaskarza.
Tak.
Wesołych po świętach, szczęśliwego nowego roku.
<laughs> Tak.
Życzymy panu. Pan piaskuje, maluje i różne tam cuda dziwi robi. Teraz idę po klucz.
Muszę zobaczyć, jak to koło z tej strony wygląda. O.
Idę po klucz.
Teraz dokręcisz.
Tak, tylko muszę kluczyk znaleźć. Znaleźć, o. Dokręcę częściowo.
To jest koło Oska, czy jak to się tam czyta, nie?
No oska, opona jest.
Oska. No, opona.
A.
Oska na...
Dętki są te, co były.
Aha.
Sześć, sześć na szesnaście, nie?
Nie wiem, czy dobrze czytam, ale to tak jakoś się... Nie?
Tak.
I potem jak to zdejmę na dół, założę. Co ja założę? Tu mam chyba przyniesione.
No ten drążek, nie?
Drążek jeszcze założę, ale potem jak zdejmę na dół, to założę ograniczniki.
Aha.
Dwa. Dwa te same. Nie z wąsem, bo tu już nie trzeba.
Ograniczniki.
To są zagrobisy.
Mhm.
Z logiem takim, także są twarde, że szok. U Andrzeja było jedno kupione.
I cięższe. My je wa- ważyliśmy, nie?
No, ważyliśmy i u Andrzeja zakręcałem, to tu pękło. Jeszcze nie było dokręcone. Było kupione tradycyjne, takie jak tam kolorowe, nie?
Tak. No. Bo pamiętam, że był filmik, jak ważyliśmy właśnie.
No i, i te, i, i te do błotników wsporniczki, nie? To będą tu przykręcone. O.
Mhm.
Śruby też nowe, bo stare były zgnite dosyć. A to ma wszystko.
To teraz jedziesz z kołem.
No teraz przykręcam to. No. Tradycyjnie. Nie wiem, jeszcze takich piast nie miałem, może ktoś miał, to powie, czy, czy się spisują, czy nie.
Ale normalnie nie będziesz aż tak na, na mocno.
Nie będę tak, ale żeby wykulnąć, żeby się gniazda nie wyrobiły na framudze, nie?
No, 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 no. Ale aż tak mocno to nie musisz, nie?
Dynamometru nie będę używał, tylko tego krótkiego.
No, tak. Tak. Ale to i tak jak już takie z tą rączką pociągniesz, to już chyba nie? Do...
Ale dość jest, nie?
No.
Bo to nie będzie jeżdżone nim, bo, bo nie, mówię, wspomaganie będzie zainstalowane potem, nie?
Mhm.
Nie będę wciągał i, i ściągał i olej będzie lał się z wężów. Po co to?
Kot się chyba spierdział.
Chyba tak, bo jedzie normalnie. Co ty żeś żarł? Ciepło dziś, pięć stopni. Wczoraj też było ciepło, ale nie tyle. Normalnie tutaj robiłem co innego, to się zagrzałem. Musiałem czapę ściągnąć i, i kożuszek, a...
Tak.
No,
Przyszłam, to Bodzio był cały zgrzany.
no. Także był tylko raz do pokazywania grzejnik używany na razie.
No. <laughs>
Na razie jest zima marki zima, nie?
Jeszcze masz co? Ostatnią chyba już.
Tak. Zaraz drugie przyniosę, będzie drugie.
No.
Niech Rafał.
To na razie rozłączę. Bo drugie tak samo będzie, tak więc, że na razie rozłączam.
No.
Drugie koło przykręcone. I teraz Bodzio, drążek, tak?
Drążek. No.
Na razie tak wygląda. <laughs>
Bo te końcówki są i tak do wywalenia.
No.
Drążek będzie na zbyciu. Wywalę te gumy.
No, to weź na razie połóż tutaj, a później do wiadra. A tu masz wiaderko.
Masz wiaderko.
Te końcówki są wybite. Teraz zobaczcie, ile włazi ta śruba w te wyżłobienie. Ona jest cała zanurzona, a nie jak w tamtym z tego, od tego dziada. To jest wszystko tu. Nie?
Aha.
Na tym poprzecznym drążku. Fachura, psia krew. Daj mi nakrętkę jedną.
Tą?
Tą. Tu leciutko, żeby można było wybić. Żeby stabilizacja kół była, to jest dlatego zrobione, nie?
Mhm.
O, nie będzie ani zabezpieczone, ani nic. Nakrętki są dobre, nie było zbijane, ja mam ściągać do przegubu. Samorobny, to już chyba ktoś widział, jak to wygląda. O, obraca się. A nieraz jak się nowe obraca, a nie można dobić, to ściskiem ściągam, nie?
Aha.
W niektórych są takie nakrętki, a w niektórych są też z wkładką, te, jak to potocznie się mówi, samokontrujące, nie? Dość.
O.
Żeby nie przyda... Nie, nie dość.
Nie, tam jeszcze jest jakiś
No.
szparkę widać.
Szparka sekretarka.
To musisz jeszcze jechać z koksem.
Dość.
I co? I teraz na ten na ten dźwig i teraz to zdejmiesz, tak?
Teraz przyjdzie dźwig. Teraz muszę to ściągnąć.
Tos najpierw. Kufaję.
A to nie jest mi potrzebne. Nie tu, no co to. Ktoś pisał, zrobisz mnie herbatę z prądem, to, to będę robił w garażu. My nie prądujemy, jakby co.
Teraz trochę może cofnij się, bo nie wiem, co to zrobi, nie?
No właśnie, bo mi może w nos.
Tak. Nie chodzi o, o linę, ale czasem się bujnie ten. Oś cała ze wspornikiem, nie?
Stół.
Powinno iść tymi nowymi śrubami na dół. Teoretycznie, o. Ale już wisiało, także...
Jezus, teraz tym stołem chyba będzie się podnosiło. Może nie.
No.
No.
Teraz pniaczek. To mi tu pod, podpniaczkowo. To mnie.
Pniaczki tam masz dalej. <clears throat> Może ja pójdę to podnieść?
Nie. A.
Nie?
I podnieść ją.
Ale no tym lewarkiem.
A nie. Bo znów nie wyjedzie.
Tak to nie podniosę, oczywiście, że nie, ale... O, myślałam o lewarku.
O. Drążek.
A tam niech będziesz chciał zabezpieczyć tego, żeby już, wiesz, będziesz chyba...
Nie, no to tak będzie wisiało teraz.
Aha. Teraz drążek, tak? I gdzie teraz masz tą śrubkę?
Okrętkę?
No, nakrętkę.
Tu gdzieś chyba.
Czekaj, to jest chyba... Ja ci podam, to jest chyba tam, co?
Tak.
No, masz.
Ten drążek, złoty drążek. Taka była piosenka, coś w tym stylu, ale nie wiem o czym już teraz. Dosyć.
Nie?
Dosyć.
Aha, teraz to tam.
Teraz wyłącz na razie. Muszę kompresor włączyć, żeby tu wydmuchać z tego wpustu.
No. Dobra.
No, tam już mam.
Klin, tak? Klin.
Wpusta.
Taki to jest?
No, teraz tu.
Trochę mam za bolszy czujnik, ale, ale to nic. Teraz będę wywalał ograniczniki, nie?
Mhm.
Gdzie mam plastikowy teraz? Tu.
Gdzie ja mam stanąć, żeby tutaj ci nie przeszkadzać? Tu chyba mogę stać.
No. Żadnego oleju, żadnego niczego, żeby tu nie było luzów, nie?
Mhm.
I chłopino, ograniczniki to podstawa na przedniej osi, żebyś wiedział. A nie, że robisz z, z ludzi durni. Jeden jest. Jeszcze trzeba będzie pogłębić chyba. Drugi jest. Dobra. Jeszcze będę musiał podstawić i żeby się wcisnęło, bo nie włożę śruby, nie?
Mhm.
Teraz muszę to podnieść częściowo. Jestem sapin.
No.
To się zaraz włączyć może. O.
Wyłączyłeś teraz, tak?
Nie.
Nie. Oj. Spadł ci jeden ten.
A tu podnieść.
Czy ci to koło, żeby nie odjechało?
O.
O.
Tak.
Trzyma się teraz?
Dobra, to by było na tyle, o ile.
No, on o tym teraz, nie?
O czym?
No, o tych tutaj wkładaniu i to. A teraz tu jeszcze coś przychodzi, tak? Tu będzie?
No tu przyjdzie to jarzmo, tylko muszę to opuścić jeszcze, żeby więcej sworzeń wyszedł.
Mhm.
I to jarzmo do spodni błotnika
A jeszcze, słuchaj, Bodzio, wyłącz...
i, i śruby.
I co? I śruby. Jeszcze na razie rozłączę, bo chciałeś coś przynieść i pokazać, nie?
A, no to, to muszę przynieść to.
To ja muszę rozłączyć na chwilę.
No.